Cześć, z tej strony Kuba, a dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować Minecrafta Forge do naszego Minecrafta. Wchodzimy w link podany w opisie, wybieramy najnowszą wersję Forge do Minecrafta jeden sześć kropka cztery, wybieramy Install. Czekamy pięć sekund, a następnie klikamy Skip Up. Po chwili rozpocznie nam się pobieranie. Gdy już pobraliśmy naszego Minecrafta Forge'a, odpalamy go. Po chwili ukazuje nam się okienko, okienko Minecrafta Forge'a. Klikamy Install Client i wybieramy, gdzie mamy zainstalowanego Minecrafta. Domyślnie to jest w appdata one kropka minecraft. Klikamy OK. Po chwili powinno nam wyskoczyć okienko, gdzie y, pokazuje stan instalacji i pobierania zawartości. Może to chwilę potrwać, tak jak zwykle, no ale niedługo. Potem na podstawie tego można wgrywać różne modyfikacje, ale to już pokażę Wam w kolejnym poradniku. Taki ten, ten, ten poradnik będzie taki króciutki. No ale cóż, no. Wiem już, dlaczego mi się tak długo pobiera, ponieważ renderuje kolejne filmiki. O! No to tak, zainstalowanego mamy już Forge'a, odpalamy nasz Minecraft, żeby sprawdzić, czy działa. Włączamy launcher, tradycyjnie się logujemy, klikamy Edyj Profile, w Use Version zmieniamy na Minecraft Forge, Save Profile, no i działa nam. Możemy kliknąć jeszcze Play. Domyślnie od razu mamy zainstalowanego Optifine. W menu gry pokaże nam się dodatkowa opcja Mods. Tam będą, y, będzie lista aktualnie zainstalowanych naszych modów. Za chwilę Wam to pokażę.
No i jak widzimy, mamy zakładkę Mods. No i tu jak klikniemy, to mamy nasze mody. No, no to yy, na tyle w tym poradniku. Trzymajcie się i cześć. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału, jeżeli to nowe. Trzymajcie się i cześć.